Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kolejny film z Logomocji, dzisiaj bardzo krótki. Pokażę Wam, w jak prosty sposób można sprawdzać, w którym miejscu popełniamy błędy. I tutaj jak to zrobimy? Po prostu chcemy widzieć każdy element działania żółwia. I tutaj wykorzystamy znaną już funkcję, komendę czekaj. I tutaj ją sobie umieścimy w tym miejscu. Zobaczmy, co się będzie działo. Wywołajmy nasz kwadrat. Widzicie, jak widzicie, żółw zwolnił. Zwolnił i przez to możemy dokładnie widzieć, czy każdy element, który wykonuje, jest taki, jak sobie wyobraziliśmy. No i zobaczmy, gdzie to najczęściej się wykorzystuje. Mamy bardzo, bardzo dużo kodu i nagle w pewnym momencie zgubiliśmy się. Gdzieś coś policzyliśmy źle, gdzieś coś nam nie wyszło i nagle nam się wszystko kraszuje, krzaczy nam się. No to wtedy wrzucenie takiej komendy czekaj w to miejsce na pewno nam pomoże. Lekcja mega krótka, mam nadzieję, że mega przydatna. Mam nadzieję. Pozdrawiam i miłego dnia życzę.